Siemka, jesteśmy na pierwszej edycji LegLock Campa Fundamentals w Kołatce dla niebieskich i białych pasów. Ze mną dzisiaj Mateusz Szczeciński i Kamil Wilk.
Witam.
Witamy.
Witam serdecznie.
Zacznijmy od przedstawienia postaci.
Mateusz Szczeciński, czołowy polski grappler, jeden z organizatorów LegLock Camp. Podróżujemy tak naprawdę teraz po całym świecie. Co zawodowy sportowiec. No nie wiem jeszcze, co mógł tu sobie powiedzieć.
Mam jedno słowo opisujące ciebie, ale nie będę go używał
No. <laughs> Kto wie,
na YouTubie.
Chyba, chyba że się wytnie.
kto wie, ten wie.
Tak, Kamil Wilk, y, współzałożyciel LegLock Campa, grappler, polski grappler, Old Boy, Masters dwa i chyba wystarczy.
Okej. Przejdźmy do pierwszego pytania. Jak to się w ogóle zaczęło z całym LegLock Campem?
Um, no to zdaje się, że to się zaczęło w dwa tysiące osiemnastym roku, dobrze mówię, czy dziewiętnastym?
Albo dziewiętnastym?
Mhm. Wydaje mi się, że pierwsze zawody, które zacząłem wygrywać na czarnych pasach w Polsce, to były gdzieś, to będzie jakaś zbieżność dat, wydaje mi się, że Kamil wtedy do mnie napisał i zapytał się, czy chcę wziąć udział w takim projekcie, który się będzie nazywał LegLock Camp. Wydaje mi się, że Zibi Tyszka też był na samym początku przymierzany do tego projektu. No finalnie zostaliśmy we dwóch. Zaczęliśmy od jednego kempu w ciągu roku. Pierwszy był chyba jeden tylko kemp, czy dwa już mieliśmy w Zakopanem. Czyli mieliśmy jeden kemp w ciągu roku i sukcesywnie um, ta ilość się zwiększała, liczba krajów, które, do których podróżujemy, się zwiększała. No i jesteśmy tutaj kilka lat później. Nie wiem, coś chciałbyś dodać, czy...
Nie, no wydaje mi się, że w miarę <clears throat> upływu czasu widzieliśmy, że zapotrzebowanie na tego typu obozy rośnie, rośnie w Polsce, jak i również za granicą. Kluby z różnych krajów zaczęły się pytać o LegLock Campy, dlatego zaczęliśmy wychodzić poza granice Polski. Zaczynaliśmy bodajże od Hiszpanii, później była Anglia, Niemcy, Tajlandia, Japonia, Włochy i wiele, wiele innych krajów europejskich, azjatyckich, a nawet w Australii.
Skoro to już trwa od mniej więcej dziewiętnastego roku, to dlaczego jest dopiero pierwsza edycja dla białych i niebieskich pasów?
No zawsze nasz obóz był, tak mi się wydaje przynajmniej, kojarzony z taką, jaką, z takim jakimś elitarnym wydarzeniem tutaj u nas w Europie. Zawsze mieliśmy na tych obozach, raz, że one się bardzo szybko wyprzedają, szczególnie te w Polsce, to zawsze ściągaliśmy tutaj e, czy naszych kolegów, którzy są w topce europejskiej, czy zawsze jakieś było seminarium e, z Josephem Czynem, czy w tym, w tym roku będzie z Owenem O'Flanaganem i z Pawłem Jaworskim. E, także to zawsze było gdzieś tam takie elitarne wydarzenie i pomyśleliśmy po prostu, że chcielibyśmy wyciągnąć rękę do tych wszystkich osób, które no jednak nie chcą trenować jak zawodowcy, jeszcze nie czują się na siłach, żeby brać udział w tych takich naszych elitarnych obozach i stąd pomysł, żeby zrobić w tym roku, może rzeczywiście dosyć późno, ale wydaje mi się, że stąd to, to wynika, że w tym roku po prostu zrobiliśmy to dla białych i niebieskich pasów, żeby cały przekrój społeczeństwa jiu-jitsu mógł skorzystać z naszych obozów.
No dokładnie to, co Mateusz powiedział. Nie wiem, czemu tak późno. Faktycznie mogliśmy to zrobić może z dwa lata wcześniej, jednak jeżeli sukcesywnie zwiększaliśmy tą ilość obozów w Polsce, w Europie i na świecie, ciężko było jeszcze znaleźć odpowiedni termin na dodanie kolejnego wydarzenia w Polsce. Tym razem się udało i mam nadzieję, że w przyszłym roku również się uda.
Na czym skupiliśmy się na tej pierwszej edycji?
Jakieś podstawy dźwigni prostych, czyli taktarowów, ale też wszystko wokół tego, czyli z mojej strony to było outside ashi, tak naprawdę przez cały obóz, zaczynając od wybijania z balansu z tej pozycji, a konkretnie gdzieś tam cały koncept tego, czyli Y-guarda i butterfly ashi połączone z outside ashi. Było wybijanie z balansu, w jaki sposób być tam bezpiecznie, w jaki sposób poddać taktarowem. Dzisiaj e, zacząłem pokazywać podstawy mm, zwykłej skrętówki, ale staram się w to wszystko wplatać też um, ideologię, którą się kieruję, prowadząc klasy u siebie w klubie, czyli często robimy jakieś zadaniówki, często tłumaczę detale, a zaraz po tym robimy jakąś zadaniówkę, żeby można było gdzieś tam zrozumieć te sytuacje, które uważam, że lepsze do zrozumienia są w zadaniówkach. Zaraz po tym, jeśli chodzi na przykład o poddanie, no to skupiliśmy się po prostu na technice. No, a co do Kamila, może Kamil sam powie.
Ja skupiłem się na pokazywaniu ashigarami, single Xa, mieliśmy przejścia backstepem, frontstepem, jak również poddania z ashigarami, głównie shinlock. Dzisiaj zacząłem także temat odwrotnej skrętówki, jak poprawnie ją wykończyć i jakieś podstawowe dojścia z prostych pozycji z półgardy. I to by było na tyle. Jutro prawdopodobnie jeszcze zrobimy prawidłowe ucieczki, w którą stronę się skręcać, żeby nie zrobić sobie krzywdy i na tym zakończymy.
A widzicie taki, bym powiedziała, progres naszych tutaj członków, że dobrze im wychodzi?
W sensie z mojej strony mogę powiedzieć tyle, że ja niektóre zadaniówki, które daję gdzieś tam wam na rozgrzewki i tak dalej, one się powielają, jak pewnie zauważyłaś, i na tym, i na tym widzę gdzieś tam poprawę. Widzę, że ci ludzie też mnie słuchają pod tym względem, że no mimo, że jesteśmy na obozie i czasami pewnie nie wszyscy robią ze swoimi kolegami, no to jednak ci ludzie nie szarpią się ze sobą na siłę, a przynajmniej nie wszyscy, no bo też nie mogę mówić, że, że każdy robi tak, jakbym sobie tego życzył, ale e, tak, patrząc na te zadaniówki przede wszystkim widzę, jak z dnia na dzień ludzie zaczynają bardziej rozumieć, o co mi chodzi, bardziej wykonywać zadania, które im daję w tych zadaniówkach, także stanowczo Idzie to gdzieś do przodu, tak.
Ja jestem zaskoczony, że ten poziom na tym obozie jest tak dobry. Myślałem, że będzie ciężej, nie ukrywam, ale jak na białe i niebieskie pasy, naprawdę i chłopaki, i dziewczyny sobie na dob- dobrze radzą i nie ma skandali.
<laughs> To mogę podziękować w sumie w imieniu całego kampu, tak myślę. Dobrze, tutaj już odbiegamy od, od tematu kampu, więc takie pytanie, czego nauczyło Was jiu-jitsu?
Czego nas nauczyło jiu-jitsu? No jiu-jitsu tak naprawdę stało się największą, wydaje mi się, częścią mojego życia, także um, bardzo wiele gdzieś tam takich lekcji, które ze sportu można wyciągać, także są to raczej, raczej takie truizmy, które mogę tutaj powiedzieć, no ale rzeczywiście to, co się dzieje w sporcie, przekłada się też w wielu innych dziedzinach. Ciężka praca, bycie obsesyjnie wytrwałym prowadzi finalnie do rezultatów i wydaje mi się, że to takie są truizmy, ale rzeczywiście sport uczy po prostu życia w pewien sposób, uczy dyscypliny, systematyczności i pokazuje, że nagrodę dostajemy wtedy, kiedy rzeczywiście na czymś nam zależy i staramy się to osiągnąć. Także tak.
Mnie na pewno nauczyło sposobu radzenia sobie w trudnych sytuacjach, no bo w jiu-jitsu często jesteśmy w trudnej sytuacji, nie chcemy w niej być, staramy się znaleźć jakieś rozwiązanie tej sytuacji, wyjście i to jest tak samo jak w życiu. Jeżeli jestem w jakiejś trudnej sytuacji, to nie chowam głowy w piasek i staram się po prostu racjonalnie z tego w jakiś sposób wychodzić i myślę, że to ma dużo podobieństw do życia, tak? Jiu-jitsu i życie, widzę, że to jest bardzo podobny temat.
Dobrze, teraz trochę takie bardziej pytanie o zawodach. Jak rozgryzacie przeciwników przed walkami? Myślę, że to też będzie trochę ważny temat.
No tak, powiem szczerze, że przez bardzo dużo czasu nie zwracałem za bardzo na to uwagi, w sensie no startując na jakichś zawodach, gdzie mamy purpurowy, brązowy pas, wiadomo, że pewne jednostki gdzieś tam się zna, ale no ogólnie nie starałem, starałem się nie zawracać sobie tym głowy za bardzo. Teraz jak jestem gdzieś tam na zawodowym poziomie, no to to oczywiście gra większą rolę, walczę też ze swoimi, ze swoimi idolami, czy może nawet nie idolami, ale ludźmi, których e, oglądam na co dzień, no bo jestem po prostu fanem jiu-jitsu i śledzę te wszystkie eventy i mimowolnie studiuję to, co robią. A, także tak, wydaje mi się, że to jest ogromne, o, ogromnie ważne, ale gdzieś tam na tym najwyższym poziomie bardzo bym się na tym skupiał, żeby rzeczywiście przygotowywać się pod pewnego przeciwnika, ale należy też mieć z tyłu głowy, że zawsze najlepiej walczymy narzucając swój styl walki, e, dochodząc do swoich chwytów, a to, co przeciwnik robi, powinno gdzieś tam nam świtać z tyłu głowy, powinniśmy gdzieś zważać na to, ale starać się zawsze przeforsować swoją grę.
Tak, jeśli o mnie chodzi, no to Przez większość swojego czasu na zawodach nie analizowałem przeciwników. Teraz czasy się zmieniły i wiem, że bez tego nie zajdzie się daleko, więc staram się te kilka najlepszych osób w drabince analizować i w jakiś sposób znaleźć najlepsze i najsłabsze ich cechy i pod tym kątem się przygotowywać. Ale tak jak Mateusz powiedział, na tych poziomach zaawansowania do purpurowego, brązowego pasa myślę, że nie jest to aż tak ważne. Jeżeli przechodzi się już na te wyższe szczeble, to na pewno musisz przygotowywać się już typowo pod twoich przeciwników.
Mhm. Właśnie, pod przeciwników, ale jeszcze nad czym skupiacie się?
No przede wszystkim e, słabe strony, tak? Słabe, mocne strony, no bo jeśli w, powiedzmy przeciwnik nie potrafi walczyć gardą, no to warto by było używać swoich ataków w kontekście sweepowania go i zmuszania go do tego, żeby po prostu walczył w swoich niewygodnych pozycjach, ale to może być bardziej prozaiczne, możemy po prostu przechodzić na stronę, której, stronę gardy, której nasz przeciwnik nie lubi i e, identycznie jest z mocnymi stronami, czyli jeśli ktoś ma bardzo mocne chwyty w jiu-jitsu w, w jakimś tam, w jakiejś sytuacji, to staramy się do nich najlepiej nie doprowadzać. Jeśli ktoś jest w czołówce światowej, to bardzo mocno gramy z ogniem, jeśli wchodzimy w jego najmocniejsze chwyty. Wydaje mi się, że jiu-jitsu, um, w jiu-jitsu możemy się doszukać wiele analogii do szachów, bo chcielibyśmy wprowadzić przeciwnika w sytuację, w której mamy większą wiedzę niż on. Um, więc unikamy najmocniejszych chwytów naszego przeciwnika, starając się eksponować jego najsłabsze strony i wykorzystując to, jeśli możemy, bo nie zawsze jesteśmy, mamy narzędzia do tego, żeby gdzieś skorzystać z tych słabszych stron naszego przeciwnika, ale warto by było mieć to na uwadze.
Myślę, że Mateusz wyczerpał tutaj temat i powiedziałbym dosłownie to samo.
Dobrze, to teraz pytanie do Kamila. Jak ci idą przygotowania na trialsy?
Przygotowania na trialsy zacząłem w sumie niedawno. Od dwóch, może trzech i pół tygodnia współpracuję z dietetykiem, także chciałbym trochę lepiej czuć się na co dzień z tym, co jem. Odpuściłem słodycze, co jest dla mnie bardzo ciężkie, bo kocham słodycze, szczególnie wieczorami. Słone tak samo, jakieś chipsiki, chipsy,
<laughs> Czyli takie...
Widzisz jego oczy, jak on to mówi, nie?
chipsy. Taka nostalgia mi się od razu załączyła, ale no tak, skupiam się właśnie na jedzeniu, bo już też nie jestem najmłodszym zawodnikiem, mam trzydzieści pięć lat i podejrzewam, że jest jeszcze kilka okazji do takich startów, więc chcę się przygotować jak najlepiej.
Zróbcie zbliżenie.
Mamy kilka obozów mocnych i to potraktuję jako przygotowania. Mam z osiem dziewięć kilo do zrzucenia, więc to też jest spory wysiłek. Na szczęście waga jest dzień przed, co mi pasuje, Mateuszowi mniej, ale jestem dobrej myśli i tak, wystartuję na trialsach w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo.
To w sumie w mojej kategorii.
Ta sama kategoria jesteśmy.
No, dobrze, przechodzimy do Mateusza, proszę bardzo. E, tutaj pytanie od naszego kamerzysty, od, no nie tego, <laughs> od Boro akurat.
Jeszcze tutaj mnie prześladuje, widzisz?
No, no, no.
Przed chwilą mnie męczył z technikami, teraz nawet w wywiadzie Boro wraca.
Pół godziny kazał nam techniki nagrywać jakieś.
No, co jest od Bora? Jestem ciekawy aż.
Dobrze, jak się czułeś, gdy nie mogłeś trenować przez kontuzję?
Zagubiony. Strasznie, no bo tutaj jak ktoś mnie zna, no to wie, że ja obsesyjnie zajmuję się jiu-jitsu od zawsze, także jak straciłem możliwość trenowania dwa razy dziennie, a też umówmy się, dosyć szybko udawało mi się coś tam robić, także no...
A co robiłeś?
<laughs> Siłownię. <laughs> Siłownię. Tak. Bardzo szybko mogłem wrócić do siłowni. Dwa tygodnie gdzieś były takie, że nie mogłem nic kompletnie robić. No nie ukrywam, że jest to jakoś tam przytłaczające, bo ja nigdy wcześniej nie miałem jakiejś poważniejszej kontuzji, nigdy takiej, która kompletnie gdzieś mnie tam wykluczyła z jakiegoś wysiłku fizycznego. Także no było to wyzwanie, no bo całe moje życie kręci się wokół jiu-jitsu, ja trenuję codziennie, dwa razy dziennie i nagle no tydzień, dwa było, nie ukrywam, dosyć fajnie posiedzieć w domu, pograć w gry komputerowe, ale, ale później zaczęły się schody i, i tak, i no nie... Teraz już wracam, teraz już zacząłem ćwiczyć, ale tak naprawdę do tego momentu tutaj wszystko, co mogłem robić, to jakieś drille, uważając na, na tą lewą rękę, siłownia omijająca tą rękę i oczywiście rehabilitacja i gdzieś w grafiku, który mam zwykle, czyli tam około jedenastu dwunastu treningów, no to było to, co robiłem teraz, było stosunkowo mało i no, trzeba było się jakoś z tym zmierzyć. Um, no takie myśli po prostu nachodzą, co to będzie na emeryturze, bo zdaje się, że może być to jakby zagadka, którą muszę jeszcze rozwiązać. Jeszcze do końca nie mam tego przemyślanego, w jaki sposób powinno wyglądać moje życie, kiedy skończę trenować dwa razy dziennie. O.
Też jest ciekawe, nie?
Nie zapłaciła za LegLocka.
No właśnie. No i kolejne pytanie od Boro. Z kim chcesz się zmierzyć, gdy wrócisz do sprawności?
Ciężko powiedzieć. No chciałbym, chciałbym wykorzystać miejsce, w którym jestem jako mistrz Polarisa i skorzystać z tego, że mam pas w jednej z najlepszych organizacji na świecie i walczyć z jak najlepszymi e, ludźmi. Tak naprawdę nie ma to jakiegoś dla mnie dużego znaczenia. Chciałbym na pewno zawalczyć w którymś momencie swojej kariery z Miką Galvao, Andrew Tuckett teraz jest bardzo na topie, także no same jakieś topowe nazwiska mnie interesują. Może też jakieś w sumie laury by były spoko, czyli jakiś pas W N O, um, to jest coś, co by mnie interesowało, może niekoniecznie przeciwnik, tak samo pas One. Czy wiem, że za, za rok jest C J I o milion dolarów, także może bardziej tytuły aktualnie niż jacyś konkretni przeciwnicy. Na pewno chcę się mierzyć z czołówką światową e, z top dziesięć, a kto to tam będzie, to tak naprawdę nie ma dużego znaczenia. Jest jeszcze kilka osób, z którymi nie walczyłem, kilka, którym chciałbym się zrewanżować. Ktokolwiek to będzie, to, to będę bardzo zadowolony.
Właśnie Boro dał sto procent na Mikę Galvao. <laughs>
<laughs>
Dobrze, teraz do Was obojga już przechodzimy. Wasz ulubiony leglock. Jaki jest ulubiony leglock?
Tajlandia, bezapelacyjnie.
Potwierdzam. Tajlandia, zdecydowanie.
A technika? Leglock?
No, u mnie pewnie nie być zaskoczeniem, jak powiem, że Aoki Lock. Bo Kamil powie odwrotna skrętówka.
Pomidor.
<laughs> Nie bawimy się w jiu-jitsu kropka p l. Odpowiadamy.
Nie, w, odwrotna skrętówka.
Mhm. Okej. Dobrze. Teraz tak ten kanał ogólnie miał być dla takich młodszych zawodników. Na razie się to niezbyt udaje.
To, nag- to nagrajmy TikToka.
Nie, <laughs> nie. Nie o ten typ chodzi, ale y, taka, jakbyście mieli taką złotą radę dla młodszych zawodników, co trenują teraz, jak, jak ja.
Jedną złotą radę, która rozwiąże wszystkie problemy i doprowadzi cię do Mistrzostwa Świata.
Nie, dobra. Jak jest taka, to proszę.
Wydaje mi się właśnie, że nie ma, że ludzie poszukują złotej rady, a to tak naprawdę sukces składa się z wielu czynników i o różnych osób może się składać z różnych rzeczy. No, wydaje mi się, że u mnie najważniejszą rzeczą to była rzeczywiście ta obsesyjność i nawet tak to nazywam obsesyjność, ale no po prostu um, jiu-jitsu jest moją ogromną pasją, coś co od zawsze, odkąd tylko je znalazłem, było moim głównym zainteresowaniem i tak naprawdę czerpię przyjemność z oglądania jiu-jitsu, czerpię przyjemność z bycia tutaj na macie i wydaje mi się, że chęć uczenia się tego, w sensie nie wygrywania tylko, ale rzeczywiście zrozumienia różnych koncepcji grapplingowych, pozwala rozwijać się i dochodzić gdzieś tam daleko.
No myślę, że nie ma złotej reguły, złotej zasady i idealnej odpowiedzi na to pytanie i yy, przede wszystkim konsekwencja i dążenie do jakichś tam postawionych sobie celów i nierezygnowanie przy pierwszych niepowodzeniach. No i wydaje mi się, że to jest najważniejsze, a długofalowo warto wyznaczyć sobie jakiś większy cel i nie zważać właśnie na te niepowodzenia, tylko cały czas przejść do przodu, żeby ten cel osiągnąć.
Hmm, czyli głównie nie poddawać się i dążyć do celu.
Never give up.
Racja. Dobrze, e, mamy jeszcze takie coś. Jakbym mogła prosić o autografy.
Gdzieś tutaj?
Mhm. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki.
I widzimy się na następnym LegLock Campie, mam nadzieję.
Tak jest, do zobaczenia. Hej.
Dziękuję.